Hej, witajcie, to znowu ja, Mały Kotek L P S. I dzisiaj wam chciałabym po- powiedzieć, no, odpowiedzieć na wasze pytania. pytania. Pierwsze, Mateusz X D pyta się, wolisz prawego czy lewego Twixa? Ym, prawego, ponieważ jestem praworęczna, nie wiem czemu. Tak, no tak, tak po prostu. Ulubione zwierzę, znaczy jestem praworęczna, ale nie wiem czemu w sumie lubię. Ulubione zwierzę, kotek. Oprócz konia, wszystkie zwierzątka się liczą. Liczą? No to mogę powiedzieć, że wszystkie. Ulubiony przedmiot w szkole. Muzyka. Masz chłopaka, tu nie musisz odpowiadać, jak nie chcesz. Nie chcę odpowiadać. Dobra, powiem wam, nie mam. I tutaj pięć. Masz tajemnicę? Jak masz, to ile? Bardzo dużo. Sześć. Wolałabyś stracić lewą rękę czy prawą nogę? Lewą rękę. Miałaś kiedyś yy, yy, nasza klasa podobna do Facebooka? Nie. Kiedy masz urodziny? dziewiątego maja. Pozdrowisz? Oczywiście, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Oj. Dalej to moja siostra. Czy lubisz Klej i czy lubisz FNAFa i czy lubisz moje intro na YouTube? Tak, tak, tak. I jaki jest twój ulubiony animatronik z FNAFa? Oprócz Mangle i Foxy. Jak coś. Czy lubisz ferie? Lubię ferie. I bardzo, bardzo lubię Fredusia. No to było wszystko na tyle. Trzymajcie się. Cześć!